Hejka wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Zapraszam was dzisiaj na kolejnego tygodniowego vloga w moim wykonaniu, takiego szkolnego, bo chyba takie filmy lubicie najbardziej. Eee, co, pokażę wam taki mój typowy, typowy szkolny tydzień, e, więc lecę dzisiaj do szkoły, jest poniedziałek, mam tylko trzy lekcje. W poniedziałki i wtorki mam właśnie tylko po trzy lekcje, więc mam chill out, mam wakacyjną essę po prostu, tak dalej czuję, bo nie przemęczam się w te dwa dni. No dopiero później za to mam kolejne dni lekko przeładowane, ale to i tak jest do przeżycia. Powiem wam, że ja więcej się uczę w domu niż w szkole i to jest jakby prawda, więcej robię sama dla siebie niż do szkoły i polecam wam przybrać taki tok myślenia w klasie maturalnej, ponieważ co z tego, że ja się nauczę na konkretny ten temat z jakiegoś przedmiotu i dostanę super ocenę, jak ten temat na przykład akurat go nie będzie na maturze, wiecie, mamy na przykład na polskim niektóre takie dodatkowe lektury robimy, których wcale na maturze nie ma i jak akurat, wiecie, coś mi nie odpowiada, no to wychodzę z założenia, że matura na pierwszym miejscu, tak? I e, uczę się z różnych repetytoriów, uczę się właśnie z pytań ustnych mm, i wiecie, żeby to wszystko mieć ogarnięte. Dobra, e, lecę do szkoły. A, jeszcze mogłam pokazać takie paznokcie sobie zrobiłam wczoraj, akurat świeże. W każdym vlogu wam to chyba mówię, że robiłam nowe paznokcie, ale tamte mi się mega szybko przejadły, bo miałam migdałki. Jakoś nie lubię migdałków chyba na swoich dłoniach i e, już je zaczęłam gryźć, już poszły. No chciałabym wam coś tutaj powiedzieć, że robię ekstra ciekawego, ale no niestety uczę się do sprawdzianu z polskiego. Oglądam tutaj wiedzę z wami, yy, bo mam sprawdzian z potopu, z jakiego potopu? Co ja mówię? Potopu to się dzisiaj z Laurą uczyłyśmy, ale to tak dla siebie, dla mat-, dla, do matury. A mam z wojny i okupacji i wcięłam sobie orzechy, bo liczę, że to mi pomoże z moją pamięcią. Skoro orzechy takie są świetne do pamięci, to naprawdę sobie wmawiam to, że jedząc je, ja lepiej zapamiętuję. Jak na razie działa, więc spoko, tak? Yy, w ogóle zobaczcie, mój segregator z notatkami. Dobra, słuchajcie, widzimy się z wami we wtorek. Tutaj już jest moje stanowisko pracy. Lubię wtorki pod tym względem, że yy, mam na dwunastą czterdzieści do szkoły, ale o dziewiątej mam już korepetycję z matmy, więc jakby tego dnia nie marnuję, tylko coś robię. Właśnie się zwaniam z moją e, korepetytorką z matematyki. Mm, jakby ktoś jeszcze był zainteresowany, to ścisła matura na Instagramie, piszcie, bardzo, bardzo fajne lekcje. Wracam do naturalnego wywoływania skrętu, już nie na pasek od szlafroka, to są moje naturalne loki, zobaczcie, powróciły, myślę już w stu procentach po tym prostowaniu. Tak się niektórzy bali, że nie wrócą, a wróciły.
Tylko jest kwestia odpowiedniej pielęgnacji i troszeczkę przyzwyczajenia ich do tego. Jeszcze teraz fajna taka wilgotna pogoda była, więc one mi się jeszcze bardziej skręciły. Natomiast pójdę do fryzjera niedługo i sobie zrobię warstwy i po prostu będą mi się wtedy jeszcze lepiej kręciły. Chociaż ostatnio to mam w głowie takie, wiecie, różne wizje. Raz mówię sobie, że nie, no lepiej wyglądam w prostych włosach, w ogóle zostaję przy prostych. Potem mówię, nie, no ja chcę jednak tak kręcone. Tak wiecie, mam, jestem jakaś bipolarna. E, ostatnio to w ogóle stwierdziłam, że chciałam rozjaśnić te włosy, ale to chyba też na razie jeszcze nie ten etap. Może będę starsza. Yy, wydaje mi się, że mogłoby mi to postarzyć. No także tyle miałam teraz. Spotkałam się z Damianem, chodziliśmy trochę po sklepach. E, trochę coś tam mojego taty urodziny świętowaliśmy, a teraz miałam właśnie zajęcia z angielskiego, e, bo mam taki kurs przyspieszony do matury z maturalnych i to trwa tam kilka, kilka jest tych lekcji e, po godzinie, więc no trochę mi to daje, ale w sumie nie za dużo. I lecę się teraz umyć, bo jestem już padnięta. Hej, słuchajcie, jestem tutaj z Kacprem i z całą torbą z Ikei.
Pokaż im, pokaż im. Patrzcie ludzie.
Obrabowaliśmy Ikeę.
Słuchajcie, bucik jakiś taki, wiecie, cygański, wiecie, jakbym chciał rozstawić stoisko, to mogę wam to sprzedać, budka. Tutaj jeszcze y, zielone dresy mam, co chcecie, do wyboru, do koloru.
Budka jednego. Tak, bo słuchajcie, bo jedziemy zrobić Kacprowi sesję e, do współpracy, tak? E, ja nie mam żadnego celu w tym, ale po prostu, po prostu jestem taka miła, a mam bardzo dużo nauki dzisiaj i muszę to wszystko zrobić, jak wrócimy, więc naprawdę musimy się pośpieszyć.
Ale jest po prostu taka miła, że robi to dla mnie.
Reelsa, zdjęcie, coś tam, coś tam, sto wymagań.
Już nie, już nic więcej nie ma, już więcej nie ma, zrobili to zdjęcie, koniec.
To i tak za dużo. Uuu.
A ten kapturek...
O, dobrze, nawet jak jest taki rozwinięty, to dobrze wygląda całkiem, no.
Tak? To już jest... Co?
No, że nie... Teraz...
Deszczem, bije deszczem, bije wiatrem, minus pięć stopni na Pomorzu, trzy stopnie w Warszawie. Pozdrawiamy, ja i Liana.
<laughs> Iliana?
Liana, no ty, a jaka Iliada?
A!
Asia Iliada.
Iliana? Ja jestem Rihanna, lekko mnie rozwiało, jest tak zimno, że będziemy...
Dlatego ja jadę na narty.
Ja...
Wskakuję i jadę na narty.
Nie, nie mam czapki. Zaraz wezmę choć tą czapkę, będę jak czop chodzić. Hej, słuchajcie, wróciłam już z wyprawy z Kacprem. Naprawdę e, było lodowato, tak szczerze, o co tutaj chodzi? Nie ma jeszcze zimy, a było mi dzisiaj zimniej niż w Norwegii, a byłam w tej samej kurtce co w Norwegii. Mega chore, powiem wam. Ale już jestem, cały dzień nic nie jadłam, jest osiemnasta, dopiero jem mój obiadek. E, ostatnio uwielbiam łososia, mega dużo przypraw tu posypałam, nie zwracajcie uwagi, z bułką, tak, fajnie. I piję sobie sok, czemu to, Boże, to miga po oczach mi, o, dobrze. E, sok z rokietnika, o ile dobrze pamiętam tą nazwę. E, o, capie okropnie, ale podobno ten sok wspomaga pamięć. Tak, moja mama stwierdziła i każe mi to pić, a z moją pamięcią jest naprawdę źle, więc Próbuję różnych sposobów, tak zaczęłam jeść orzechy. Właśnie będę to pić, no nie wiem, może coś to wspomoże mnie trochę, bo naprawdę moja pamięć, ja nie wiem, ja na, na TikToku coś o tym wspominałam, ale wam tutaj jeszcze nie. Ja słuchajcie, dosłownie ostatnio z tą pamięcią moją jest tak, że ja coś robię i albo ja coś mówię, a po sekundzie już zapomniałam, co powiedziałam. Albo, w sensie, nie chodzi mi o takie, wiecie, że wchodzę do pokoju i zapomniałam, co miałam w nim zrobić, bo to to myślę, że ma każdy. Szczerze mówiąc, z pełną buzią. Mm, o takie trochę ważniejsze rzeczy w stylu... Nie wiem, wczoraj dosłownie uczyłam się tekstu na hiszpański na pamięć i ja już dzisiaj go nie pamiętam ani, nie, ani słowa. Dosłownie nie, nie wiem, mega mam problem z koncentracją. Te lektury, które przerobiliśmy już parę miesięcy temu, ja już nie pamiętam. A naprawdę umiałam chociażby Konrada Wallenroda i ja już zapomniałam imienia tej jego ukochanej. Dosłownie, okej, to są może głupoty, ale ja to naprawdę potrzebuję na maturę i ja nie mogę z takimi rzeczami mieć problemów, tak? Cała moja nauka czuję, że idzie na marne i strasznie mnie to demotywuje, denerwuje. To nie jest tak, że ja się nie uczę, tylko ja po prostu zapominam tego, co się uczę. I ja powtarzamy oczywiście te lektury, dlatego to sobie jakoś tam w głowie usystematyzowuję, ale nie wiem naprawdę, o co chodzi. Uważam, że używam ostatnio bardzo efektywnych e, metod i wszystko to kiedyś na mnie działało, teraz no nie. Jest mi smutno z tego powodu. Chciałam powiedzieć to to, że dosłownie zgubiłam przez to, znaczy przez to, no trochę przez to, bo przez moją niepamięć. Dosłownie wzięłam ze sobą słuchawki, szłam do babci, miałam pudełko od słuchawek, miałam w nim dwie słuchawki, w sensie miałam w uszach dwie słuchawki i zamiast włożyć je do tego pudełka, to nie. Ja zapomniałam o tym, że sekundę wcześniej dosłownie wzięłam to pudełko ze sobą, zamiast włożyć je do pudełka, jak już chodziłam do babci i nie byłoby żadnego problemu, bo byłyby w pudełku. I nawet gdybym zgubiła pudełko, to mogłabym je zlokalizować sobie, ale nie. Ja zapomniałam, że wzięłam pudełko i włożyłam je do kieszeni. Kieszeni, której potem nie pamiętałam której. Potem szukałam ich w drodze. I wydaje mi się, że szukając ich mogły one mi wypaść, ale dosłownie dwie naraz mi wysunęły się z kieszeni. To też jest tak mega abstrakcyjna sytuacja, że nie wiem, nie pamiętam, może one gdzieś są, tylko ja nie pamiętam gdzie, ale zupełnie nie potrafię znaleźć. Druga sytuacja, równie abstrakcyjna, zgubiłam dwa pierścionki. Dosłownie, jakie to jest, jakie to jest prawdopodobieństwo, że zgubicie dwa AirPodsy i to nie mając je w uszach, ani nie, że całe pudełko, tylko pudełko mam. Mam pudełko, mam puste pudełko, nie mam AirPodsów. Zgubiłam dwie słuchawki, a później, znaczy kilka dni jeszcze wcześniej, e, zgubiłam dwa złote pierścionki. Złote i to takie, które dużo dla mnie znaczyły w sumie. E, to takie pamiątkowe, sentymentalne pierścionki. I bardzo jest mi naprawdę przykro, bo ja nigdy takich rzeczy nie robiłam, nie gubiłam nic i jakby pilnowałam wszystkiego.
E, no złote pierścionki to moje ulubione, dosłownie. Miała, które codziennie nosiłam na ręku, zdjęłam je do robienia ciasteczek. Były brudne w cieście, bo zdjęłam je trochę za późno. Leżały na blacie, stwierdziłam, dobra, wezmę, jak skończę to robić. I potem ja nie pamiętam, czy ja je umyłam z tego ciasta, czy ja je gdzieś zaniosłam. No po prostu wiecie, przez pierwszy tydzień, dwa ja byłam pewna, że one się gdzieś w tym domu znajdą. Ale nie, już minęło miesiąc od tej pory i te, zło- te pierścionki się nie znalazły. Jeszcze tego samego dnia z moją mamą dosłownie szperałyśmy w śmietniku, bo się zastanawiałam, czy ja omyłkowo ich nie zrzuciłam, po prostu, czy nie wyrzuciłam do śmieci. Ale dwa, ja rozumiem jeden. Ja rozumiem, gdyby to była jedna słuchawka, rozumiem, gdyby to był jeden pierścionek. Ale jakim cudem dwa? Jakby, jakie jest prawdopodobieństwo, że zgubicie dwa pierścionki leżące na blacie? I to dosłownie wiem, że moja mama tego nie wzięła, wiem, że mój tata tego nie wziął, bo dosłownie od razu biegałam po tym domu jak szalona i szukałam. Wiecie, to nie było tak, że ja je gdzieś zgubiłam, tak samo i te słuchawki, to nie było tak, że gdzieś nie wiadomo gdzie w świecie leżą, tylko ja wiedziałam, że ja ich chowam do tej kieszeni, tylko nie wiedziałam której. Tak samo z pierścionkami, wiem, że wiedziałam, że są gdzieś w domu, tak? Naprawdę jestem zła na siebie, ale z drugiej strony jestem lekko przerażona, bo czuję się, jakbym miała jakiegoś Alzheimera, dosłownie jakbym nie pamiętała życia już, no po prostu coraz więcej jest takich sytuacji, kiedy ja naprawdę nic nie pamiętam. Okej, to już się zaczęło już od jakiegoś czasu, bo już też tak było często, że ktoś mi coś mówił i ja dosłownie potem, wiecie, byłam taka osłupiała, tak ja go nie słuchała. Ludzie myślą, że ich naprawdę nie słucham, a to nie jest tak, że ich nie słucham, ja po prostu zapominam. Jakby coś mi mówią, a potem ja tydzień później tak osłupiała się czuję, jak tego słucham. I to tak, nie to, że jedna osoba, tylko z trzy, cztery osoby już mi tak mówią, że no ale przecież ci to mówiłam. I ja jestem wtedy taka, wiecie, mi jest głupio, bo ja sobie myślę, że yy, wiecie, brzmię jak taka osoba, która ma wszystko w dupie i wszystkich uczucia i w ogóle nikogo nie słucha, a ja po prostu zapominam i nie, to nie jest normalne. Dobra, słuchajcie kochani, ja tutaj właśnie siedzę i drukuję notatki e, z epok tym razem. Tak to wygląda. Tutaj mam po dwie, drukuję na jednej stronie, żeby troszeczkę mniej papieru zużyć. Staram się być ekologiczna, ale tych notatek jest naprawdę mnóstwo. Bo słuchajcie, teraz e, otrzymałam nową porcję notatek od pani Siewie, podłoga korepetycje. E, na Instagramie możecie sobie obczaić link, zostawiam Wam też e, do stronki w opisie. I słuchajcie, ja też od tej pani mam opracowania pytań jawnych na maturę ustną, o co często pytacie, skąd ja właśnie to biorę i czy mogę Wam to wysłać. Nie, nie mogę, ponieważ są to płatne pytania, natomiast dostaniecie je, teraz są bodajże na promocji, z tego co wiem, właśnie na tej stronce, także zerknijcie sobie, macie tam w sumie dwie opcje. Pierwsza opcja to jest zakup tabelki Ona kosztuje chyba z osiemdziesiąt złotych, taka tabelka, gdzie w skrócie macie odpowiedzi na pytania. No wiadomo, jeżeli losujecie to na ustęp, to musicie troszeczkę rozszerzyć tą swoją wypowiedź. Natomiast są tu takie skrócone odpowiedzi na pytania do każdego jednego pytania ustnego. Albo możecie kupować poszczególne mm, podręczniki lekturowe, na przykład z tych lektur, które Wam najgorzej idą, których totalnie nie ogarniacie. Tam macie wszystko od podstaw, razem z fragmentami, razem z właśnie odpowiedziami na ustne, w tym takimi turbo rozwiniętymi. E, takie naprawdę, e, na niektóre pytania tam macie odpowiedzi na dwie strony. E, więc wiecie, to jest naprawdę takie no, rozwinięte, ze wszystkimi szczegółami opisane odpowiedzi na ustne i razem z opracowaniem lektur. I to możecie sobie zerknąć w różnych cenach, w zależności od tego, jak długościowo są te lektury, ale naprawdę są no dosyć takie porządne, szczegółowe te opracowania, także mogę Wam śmiało polecić to w zależności od tego, co wolicie, czy właśnie taką tabelkę ze wszystkim, czy te pojedyncze podręczniki lekturowe, czy właśnie może nie idą Wam te epoki. Zobaczcie, jak to wygląda. Głównie to jest w formie takiego e-booka jakby. I zobaczcie, to jest wszystko kolorowo. Ja tutaj może za dużo nie powinnam pokazywać, więc nie będę, ale generalnie tak to wygląda. Macie wszystko, podział na renesans i tak dalej. Razem z na końcu tego wszystkiego macie też zadania. Proszę bardzo, zadania raz, tutaj akurat Macbeth, w tych właśnie, z tych z epok są też często jakieś tutaj utwory literackie i na końcu zadania z informatora razem z odpowiedziami do nich, także możecie sobie przy okazji poćwiczyć, yy, też dużo różnych obrazów i tak dalej. Wszystkie epoki są szczegółowo, naprawdę szczegółowo opisane. Jest tych stron tutaj no minimum pięćdziesiąt do każdej epoki, także naprawdę dosyć sporo. Ja właśnie siedzę i drukuję te, wiecie, najważniejsze, e, takie najważniejsze punkty, które po prostu mi się przydadzą i będę się z tego uczyła. Także zajrzyjcie do opisu, ja mogę śmiało panią Siewiek korepetycję Wam polecić. Hejka, witam Was z kolejnego dnia. Ja wstałam, e, wczoraj naprawdę już tak późno zasnęłam. E, dzisiaj mam na ósmą do szkoły, to jest jedyny dzień, kiedy ja mam na ósmą. Wiecie, tak strasznie ciężko jest się przestawić, jak każdego dnia ma się na później i nagle jeden wyskakuje taki dzień, kiedy jest na ósmą i chciałam iść wcześniej spać, ale nie dałam rady, bo miałam tyle rzeczy na głowie. Uczyłam się jakiegoś z tekstu z hiszpańskiego. Pedro Garcia es un atleta educado que ayuda a los padres. Eee, no właśnie tak się nauczyłam, że już zapomniałam. Dobrze, muszę to sobie powtórzyć i słuchajcie, lecę do szkoły, bo nie ma czasu na gadanie. Może was wezmę ze sobą, może się coś będzie działo ciekawego, ale w sumie wątpię. Co się może dziać ciekawego w tej szkole? Raczej Raczej nic. Słuchajcie, ja się tutaj uczę właśnie z Matemaxem. Matemax mnie uczy matematyki. Jak nie umiecie matematyki, tak jak ja, to polecam, bo naprawdę mówi tak prostym dosyć językiem. Tutaj zobaczcie, uczy właśnie nierówności, a tutaj taka <laughs> wersja gadam z Laurą, która też się uczy, znaczy gadam. Jesteśmy dosłownie obie wyciszone, ona się uczy chemii jakiejś, ja się uczę matematyki i tak, tak gadamy, że nie gadamy, ale się motywujemy nawzajem, żeby wiecie, się nie robić jakichś niepotrzebnych rzeczy, tak? I patrzymy na siebie, żebyśmy nie wchodzili do telefonu, bo przed chwilą się rozłączyłyśmy i ja wyszłam na TikToka, ona wyszła na Instagrama i tak dzwoniliśmy po dziesięciu minutach i obydwie się niczego nie nauczyliśmy. A tak siedzimy, patrzymy na siebie, obydwie się uczymy i elo, jest fajnie, polecam. Okej, wyglądam jak czop. Noszę tą samą kurtkę co w Norwegii, a jestem w Polsce. O co tu chodzi? Jest mi w niej zimniej chyba niż w Norwegii. A, no dobra, jest zimniej, mniej stopni jest chyba aktualnie. Taki mój outfit zwykły, zwyczajny, bluza brązowa, spodnie brązowe, torebka jak zwykle z Tomiego. Lecę do szkoły. Jaka, słuchajcie, wróciłam już ze szkoły, jest godzina <laughs> dwunasta, ale wyszłam z niej, bo po prostu nic się nie działo, mało kto był i jakieś już zostały głupie lekcje, no okej, zdarza się czasem. Po prostu y, wiele z was właśnie mi pisało, że, że oni też mieli taką bardziej taktykę w klasie maturalnej, żeby nie chodzić do szkoły, tylko siedzieć w domu, się uczyć do matury i ja to preferuję i naprawdę więcej się nauczę sama w domu niż w szkole, więc, więc tak. Ze śmiesznych rzeczy to yy, okazało się dzisiaj, że yy, biorą mnie do szkolnych milionerów, w sensie międzyszkolnych jakiś tam, o, prawie spadłam z stołu. Yy, bo jest jakiś tam konkurs, tak wiecie, milionerzy, nie, że w T V N nie będę występować, tylko milionerzy tacy właśnie międzyszkolni yy, i że pięć najlepszych osób ze szkoły każdy biorą i hmm, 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 bardzo mi miło. Zostałam wzięta, chociaż <laughs> bardzo e, trochę beka, bo ja nie umiem, nie mam wiedzy ogólnej o świecie i nie mam takich jakichś ciekawostek życiowych, takich tego typu rzeczy, to ja nie zgłębiam. E, ale ta pani mówi do mnie, dobra, zainstaluj sobie aplikację Milionerzy i sobie trzaskaj zadania. Albo masz w domu w grę Milionerzy? Mówię, że nie mam. No, no, no to trudno. Ale zainstaluję sobie aplikację i co? Będę się uczyć do tego <laughs> konkursu. Ale nieważne, muszę, pani dyrektor bardzo zależy, żeby tutaj nasza szkoła to wygrała, więc muszę się postarać, tak? E, ja dzisiaj idę na depilację, jeszcze wam tego nie mówiłam, ale na laserową, bo nie, jeszcze nie testowałam nigdy laserowej depilacji, okej? E, w sensie testowałam taki mm, depilator domowy laserowy, ale To Wam kiedyś pokazywałam. Mogę Wam teraz już powiedzieć po czasie, że używałam tego z parę, no nie pamiętam ile dokładnie miesięcy, ale dosyć długi okres czasu i nie widziałam żadnych, ale to żadnych efektów, dlatego po prostu się poddałam i jednak zdecydowałam się, że muszę się wybrać na serio depilację laserową, taką sześć zabiegów. Na razie sobie wykupiłam pakiet, no nie jest to tanie, ale wiecie, jak to ma być na całe życie. Te sześć zabiegów może przy takich problematycznych włoskach jak moje nie wyjść, bo ja naprawdę mam takie dość twarde, uporczywe włoski, e, więc najwyżej dokupię, nie wiem, jeszcze dwa zabiegi i to będę, wiecie, miała e, osiem tych zabiegów. To już spokojnie na wiele, wiele lat będę miała spokój, robię całe nogi, e, także mega się cieszę, bo nie chcę się ich golić, nie, nie oszukujmy się, to jest naprawdę męczące. Myślałam jeszcze nad pachami, ale pachy nie są dla mnie tak uciążliwe jak nogi, więc ja mam wrastające włoski na nogach, w ogóle to jest przede wszystkim problem. I to tyle, wróciłam, żeby się uczyć, więc będę się uczyła filozofii i innych rzeczy. Pisałam dzisiaj test z angielskiego, poszedł mi spoko i pisałam jeszcze kartkówkę z matmy, poszła mi rewelacyjnie, dosłownie była tak prosta, że aż się nudziłam. Jestem już po depilacji, w ogóle nie bolało, także spoko, polecam. Jeżeli się boicie lasera, że będzie bolał, to nie boli. Na pewno w porównaniu do pasty cukrowej, wosku, wszystkiego, to jest duża różnica. Ogromna wręcz bym powiedziała. Zastanawiałam się też na bikini, nad bikini, czy nie zrobić na lato, ale to już kurczę dużo by mnie po pierwsze wyniosło pieniędzy, jakbym chciała robić wszystko naraz. A poza tym, no bikini to już akurat rozmawiałam z panią, że bardzo bolesne, więc chyba na razie się nie zdecyduję, ale zobaczymy. E, ale nie o tym wam chciałam powiedzieć. Kończąc ten odcinek, chciałam tylko powiedzieć o tym, że mając wybrane te studia psychologiczne, nie zastanawiałam się nad tym, jak dużo czeka mnie pracy i ostatnio trochę bardziej zgłębiałam wiedzę i tutaj słucham różnych podcastów, psychologów, oglądam różne filmiki na YouTubie, trochę czytałam na ten temat, no i wiecie, do tej pory myślałam, że można jakoś obejść system, zrobię na szybko te studia, <laughs> zaraz otworzę swój własny gabinet i wiecie, będę, będę przyjmować pacjentów, tak sobie kiedyś myślałam, ale no już od pewnego czasu wiem, że niestety życie nie jest takie kolorowe. Naprawdę zdaję sobie sprawę, jak bardzo życie jest niesprawiedliwe, jak wiele lat studiów ludzie muszą, szczególnie z medycyny czy prawa, ile jest nauki. No okej, zawód prawnika może jeszcze się odpłaca pieniężnie, ale jeżeli chodzi o ludzi po medycynie, którzy tyle w to włożyli pracy, to i tak uważam, że lekarze za mało zarabiają. Znaczy wiadomo, to zależy, każdy przypadek trzeba by interpretować indywidualnie, ale można powiedzieć, uważam, że jednak lekarze są nadal niezbyt docenionym zawodem, podobnie jak właśnie lekarze, mm, psychoterapeuci czy psychiatrzy, tak? A już nawet nie patrząc pod kątem tego, ile się będzie zarabiać, to Kiedy w ogóle zacznie się zarabiać. Na przykład patrz, patrzcie, ile potrafi wynieść taki influencer, e, taki nie pokroju mojego, e, czyli taki mini influencer, tylko już mówię o takich dużych influencerach, ile oni, e, ostatnio oglądałam wywiady, gdzie oni mówią, ile zarobili z współpracy jednego TikToka, osiem tysięcy, dziesięć tysięcy, dwanaście tysięcy, e, z posta ponad dwadzieścia tysięcy i to tacy, wiecie, nie tacy jak Friz, tylko tacy, no średni, to są takie zarobki, a wiedzy żadnej, studiów żadnych i wiecie, to jest mega niesprawiedliwe, znaczy oczywiście nie umniejszam im i, e, i gdybym była na ich miejscu, na pewno też byłabym bardzo wdzięczna z, z tego, że, że takie robię zarobki, takie wyświetlenia. Chodzi mi o to, jak świat jest niesprawiedliwy. I tak właśnie doszłam do wniosku, e, przez chwilę się w ogóle zastanawiałam, czy na pewno iść na tą psychologię w momencie, kiedy się dowiedziałam, że ja po pięciu latach studiów e, na psychologii muszę potem zrobić jeszcze, żeby móc w ogóle leczyć, żeby móc tworzyć swój własny gabinet e, jako psychoterapeuta, muszę jeszcze potem zrobić cztery aż lata mm, podyplomowych studiów, tak? Czyli muszę zrobić magistra na studiach i później podyplomowe jeszcze cztery lata. E, z tego co wiem, to tylko prywatnie i jak patrzyłam na koszty tych podyplomowych, mm, nie wiem jak nazwać studia podyplomowe, chyba tak to się nazywa, koszty tego, o Boże, to jest masakra, dramat i porażka, jak to jest drogie, więc wiecie, ja już chyba będę odkładać na studia podyplomowe, ale na te pierwsze studia na pewno na prywatne nie idę, bo yy, nie po to teraz wydaję tyle na korki i staram się, wiecie, dobrze zdać tą maturę, żeby iść na prywatne, bo wierzę w to i manifestuję to, że jestem w stanie się dostać na publiczne, także to jest chyba moja dodatkowa motywacja, wiecie, że jeszcze tyle przede mną lat <laughs> nauki, że teraz muszę sobie poradzić. No nie wiem, czy to jest motywacja czy demotywacja, tak w sumie ostatnio naprawdę mam takie straszne rozkminy, ale muszę się jakoś motywować, żeby naprawdę nie oszaleć i wiem, że teraz te moje problemy, o których ja Wam mówię za pięć lat, będą mi się wydawać mega głupie i, i będę miała dużo <laughs> poważniejsze, ale po prostu takie moje przemyślenia z ostatniej chwili. E, oglądałam też teraz bardzo fajne różne kanały psychologiczne i fajnie. Chciałabym się dowiedzieć na ten temat więcej, wiecie, nie z YouTube'a, tylko serio na studiach, bo bardzo mnie ten temat ciekawi i chciałabym, naprawdę to jest jedna z niewielu dziedzin, na których mogłabym słuchać po prostu wiecznie i cały czas i naprawdę bardzo mnie to ciekawi, także wydaje mi się, że naprawdę będę się spełniać w tym zawodzie, jeżeli to mi się uda, więc te dziewięć lat nauki, żeby to się udało, nie będzie zmarnowane. E, chciałam już podziękować za oglądanie tego filmu. Widzimy się już za tydzień w tym filmiku. Buziaki, pa pa!